Siemano Eluwa, dzisiaj pirotechnika. Petardy dwa, dwie znaczy się, po jedną już wystrzeliłem. Nagrywałem odcinek, a nie wyszło, przepraszam was za to, że nie wyszło, bo są mocne po prostu. Tutaj mamy takie coś i do tego będziemy tu, do puszka jedna, druga tu. Tutaj będziemy rzucać petardy właśnie. No i dobra, zaczynamy, ale przepraszam, muszę was od ten, tutaj tak o dać, o. Ale walło. Zobaczymy, co się stało. Tu jest jeden metal. Gdzie to walło? Tu walło. Co to stało? Tu walło. W tym miejscu. Jeszcze jedna mi dostała. Dobra. Ostatnia. No, walło, powiem wam. Czekajcie. Dobra. Dobra, Eluwina. Mordy. To już koniec pirotechniki. Na razie. Cześć!